Witam serdecznie, Renata Kulisiewicz. W dniu dzisiejszym chciałam Państwa zaprosić na nową prezentację mieszkania. Wyłącznie w naszym biurze. Są to dwa pokoje. Jesteśmy dokładnie w dzielnicy Tysiąclecie. Z okna balkonu widać bezpośrednio duży parking, plac zabaw, szkołę, duża ilość zieleni, a w oddali, właściwie na etapie końcowym, aquapark. Znajdujemy się w tej chwili w dużym pokoju, gdzie istnieje możliwość zakupu wszystkich mebli, które są na mieszkaniu. Teraz pokażemy szczegółowo, jak wyglądają te meble. Dalej zaproszę wszystkich do kuchni. Wystawa okien od strony wschodniej. Meble w zabudowie wraz ze sprzętem AGD. Przejdziemy do pokoju średniego, który może być sypialnią, ewentualnie pokojem dla dziecka, dzieci, to już wedle potrzeb rodziny czy osób zainteresowanych zakupem. Przechodzimy przez mniejszy przedpokój, w którym mamy zabudowę na wieszaki, komodę z lustrem i w części drugiej przedpokoju dużą szafę w zabudowie, szafki. Pomału zaproszę Państwa do dużej łazienki, gdzie również po stronie lewej znajdują się meble. Meble są również w zabudowie, wanna. Zachęcam Państwa do zakupu szczególnie tego mieszkania, ponieważ oprócz tego, że znajduje się w atrakcyjnej dzielnicy Tysiąclecia, tak jak Państwu wspomniałam wcześniej, posiada metraż około 45 m2, dwa pokoje, to dodatkowo znajduje się na trzecim piętrze w wieżowcu z windą, którą mamy tutaj zaraz obok. I co jest najatrakcyjniejsze, od tego momentu cena ulega dużej obniżce.
Zainteresowanych zakupem tego mieszkania przede wszystkim zapraszam do Biura Nieruchomości Sverum, bezpośrednio do mnie, do Renaty Kulisiewicz. Dziękuję serdecznie i zapraszam.